Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i C S G O Mobile. Na serio. Jeszcze tylko muszę wyżebrać od was lajki, więc zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no i suba, jeżeli jesteście nowi, i komentarz, że chcecie więcej takich odcinków, to będę wdzięczny. Musimy podbić aktywność. W każdym razie przechodzimy do tej poprawnej części odcinka. Powstało coś takiego jak Counter-Strike Global Offensive Mobile. Stety bądź niestety, nie wiem, zależy dla kogo. Jest to podróbka Counter-Strike'a, ale jest naprawdę dobrze zrobiona. Z tego co się orientuję, jest ona na Unrealu. Niestety mówię z tego co się orientuję, dlatego że się do niej nie dorwałem. Czemu się do niej nie dorwałem? Bo nie można jej oficjalnie nigdzie pobrać. Gdzieś tam krążą A P K, nie wiem jak to się wymawia, e, na internecie. W każdym razie te pliki do Androida, żeby zainstalować grę. Podobno gdzieś też do iOS-a krążą na necie, ale tego to już totalnie w ogóle nigdzie nie mogłem znaleźć. A P K je znalazłem, ale jakby boję się troszeczkę, że są one zawirusowane. No jeżeli chcecie, to mogę spróbować, mogę zrobić, nie wiem, jakąś wirtualną maszynę z Androidem czy coś, będzie bezpieczniej, raczej nas nie zawirusują, czy mnie w sumie. No jak będę widział dużą aktywność, na pewno to zrobię. Aktualnie widzicie na ekranie, jak wygląda ten Counter-Strike Global Offensive Mobile. To nie jest Counter-Strike Global Offensive zwykły, to nie jest nakładka ani nic. Ale powiem wam szczerze, że od razu zauważam jedną rzecz, że feeling, nie wiem, chodzenia, można tak powiedzieć, strzelanie i tak dalej jest troszeczkę inny niż w Counter-Strike'u zwykłym, co nie dziwne, dlatego że choćby jest zrobiony na innym silniku, ale i tak jestem pod wrażeniem, wygląda to naprawdę dobrze i jest to chyba najlepsza podróbka, jaką widziałem ze wszystkich. No, mówię to oczywiście tylko z perspektywy widza, ponieważ no nie zagrałem w nią niestety, także ciężko mi stwierdzić, czy jest to najlepsza podróbka, no ale naprawdę wygląda fenomenalnie, wygląda bardzo jak Counter-Strike. Ciekawi mnie jeszcze, jak wygląda wydajność tej podróbki. No jeżeli mówię, będzie duża aktywność, to postaram się poszukać tego A P K-a w stu procentach powiedzmy takiego legitnego. Niestety nie udostępnię wam go, bo nie wiem, jak to wygląda pod względem prawnym. Jednak pamiętajmy, że są tutaj wykorzystywane asety Valve'a, który raczej nie <laughs> zgodził się na to, żeby była tworzona podróbka ich gry. Chociaż z drugiej strony, z tego co orientuję się, no C S dwa D na przykład też jest podróbką, to nie jest w stu procentach jakby taka gra od Valve'a, a mimo to gra powstała i nawet jest na Steamie, także wydaje mi się, że Valve ma trochę w to wywalone, ale tutaj jest ta różnica, że na tej grze da się zarobić. Znaczy nie wiem, czy twórcy zarabiają, bo nie mam dostępu do tej gry, ale wiem, że jest opening, normalnie w tej grze jest ekwipunek i tak dalej, także no prawdopodobnie twórcy mogą albo będą chcieli zarabiać na tej grze, więc prawdopodobnie o to Valve może się troszeczkę przywalić, co nie dziwne, ja się im nie dziwię i jakby popieram w stu procentach, ponieważ no jakby Valve może zarabiać na swojej twórczości i wręcz powinno, żeby wspierać ją ciągle po prostu. Na końcu możesz napisać w komentarzu, jeżeli chcesz, czy podoba ci się ten Counter-Strike, czy zagrałbyś w niego, gdybyś miał do niego dostęp. I przestrzegam was, nie szukajcie e, A P K-a, bo możecie sobie zawirusować komórkę albo, nie wiem, emulator. A co za tym idzie, jak zawirusujecie emulator, to w sumie komputer też możecie sobie zawirusować, więc naprawdę lepiej nie ryzykujcie. Ja postanowię podjąć to ryzyko, wy tego nie róbcie.